Witajcie ponownie, moi drodzy. Właśnie przekroczyliśmy granicę Serbii. Teraz mogę oficjalnie powiedzieć, że przekroczyliśmy tą granicę, bo wcześniej tylko wjeżdżaliśmy, ale był z tym strasznie, ale to strasznie duży zachód. Powiem wam, że Serbia to jest najbardziej taki e, wy, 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 izolowany kraj e, w ogóle od wszystkich innych w Europie i na bramkach musieliśmy czekać około czterdziestu pięciu minut, zanim e, przepuścili nas dalej. No więc było trochę czekania, ale na szczęście jesteśmy już w drodze do Timisoary, ale to już czterdzieści pięć minut stracone niestety. Ale no, ważne, żebyśmy dojechali i że nie było takiej niespodzianki e, na, jak na początku podróży. Powiem wam, że wiem, że e, Serbia chce wstąpić do Unii Europejskiej, ale e, naprawdę z mojej opinii e, nie, według mnie nie zapowiada się na to, żeby e, Serbia w najbliższym czasie przynajmniej weszła do Unii. Tak po prostu wam mówię. E, celnicy i ogólnie strażnicy są strasznie tacy wścibscy, sprawdzają najdokładniej wszystko, każdy dokument, co nie jest naprawdę fajne. Na szczęście, e, na szczęście byliśmy już przygotowani, bo jak już mówiłem zresztą e, w odcinku z Macedonii Północnej, mieliśmy spotkanie z przyjacielem, no i on nam przekazał potrzebne dokumenty, a tymczasem pożegnam się z wami, a zobaczymy się już ponownie, no bo już na początku byliśmy w tym miejscu, czyli na grani- granicy Rumunii. Cześć!